Witam wszystkich. Arek, przywitaj się.
Siemano. To są, to są odpowiednie obuwie do takiej...
Arek mówi ciężkiej pracy w takich warunkach.
O, dokładnie.
Miał dzisiaj co innego robić chłopak, a tu widzicie. Stoi nasza trzydziecha. Niezawodny sprzęt do wożenia.
Nie wystarczy odpalić.
Odpali, odpali. Mamy tutaj pryzmę tą, co zrobiliśmy pierwszą. Chester. Uciekaj. Wozimy trzydziestką kukurydzę codziennie, dwie skrzyneczki takie pełne. Starcza to wtedy na trzydzieści cztery sztuki po takiej dobrej szufli śniegowej wtedy i jeszcze sześć wiader biorę bykom i jałówkom do drugiej obory. No i postanowiłem nagrać, pokazać, jak to wygląda. Tak to woziliśmy farmerem, ale Arek zajeździł farmera i tyle wyszło.
Nieprawda, tylko prezes.
No, prezes zajeździł farmera. <laughs> Nie, żartuję, no pierścienie po prostu się skończyły. Z tego, co majster Arek był i pomagał rozkręcać. Wypowiedz się, jak to wyglądało.
No co, jak to wyglądało? Wszystko dobrze, tylko pierścienie popękały. Na pierwszym i czwartym tłoku.
No, a reszta są też trochę wyklepane. Nie wiadomo, czy to przez to, że kiedyś yy, strzelił przewód od smarowania sprężarki i trochę oleju było mało i może trochę jej przyłapało, czy po prostu się zużyły, bo takie były. Nikt tego nie wie. Ale już niedługo będzie farmerek. My skończymy sezon kukurydziany i będziemy,
Renia zostanie zaprzęgnięta do paszowozu.
tak jest, i będziemy wtedy mieszali T M, T M R, czyli yy, kukurydz, znaczy kicha z kukurydzy, bela,
Nie bądź, nie bądź taki amerykański.
ho, ho, ho. No ty, no co amerykański, i <laughs> śruta oraz lejemy takie bakterie, czyli mikroelementy. I co jeszcze? A rzepak sypaliśmy, a w tym roku zobaczymy, czy będziemy sypali, bo bele są bardziej wysoko, więcej będą miały białka w sobie na pewno niż w zeszłym roku, to może nie będziemy sypali rzepaku. Soja, no to zamiast jak nie było rzepaku, to sypaliśmy, ale rzepak jest tańszy, także dlatego. Już trochę tu pryzmy poszło, około czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów szerokości idzie na jeden dzień. Także myślę, że ile? Miesiąc czasu?
Jeszcze?
Nie, ogólnie.
No.
Nie, no trochę więcej niż miesiąc czasu. Ale jeszcze tak ze trzy tygodnie pewnie.
No.
I będzie koniec tej pryzmy, wtedy zaczniemy brać tamte silosy. Najpierw ten szerszy, później ten mniejszy. No i trzydziecha, jak się napełni taką skrzyneczkę do, do tego, do czubka, to trochę, trochę przodek.
Brakuje, brakuje obciążenia na
Tak, <laughs> ewidentnie.
się pojawia wspomaganie.
Paluszkiem kręcisz jak trzeba, tylko nie, nie skręca.
Dobra, ładujemy i jedziemy. A wysyp zobaczycie, jak wygląda. No i dobra, załadowaliśmy pierwszą skrzyneczkę. Yy, tak około dziesięć minut, może nawet nie, bo to co mówiłem plus Arek załadował i plus pięć minut tutaj było to niecałe dziesięć minut. Z udeptaniem jednorazowo. Yy, widzieliście tam z tamtej strony, co teraz pokazuję, yy, troszkę z góry jest spleśniałe, ale to tutaj były tunele myszy. Już zdążyły się wpakować. Widać dziury myszy czy tam szczurów. Ostatnio widziałem myszy, szczurów jeszcze nie widziałem.
Ja widziałem.
Widziałeś? Tu był? No, no to także ekipa. Wysyp tutaj następuje przez zwolnienie tej dźwigni, <laughs> blokady.
Blokady.
Tylko trzeba tą klapę z tyłu otworzyć. To zawsze się samemu czy we dwóch to się otwiera. Szarpnę dwa razy trzydziestką i wszystko sobie spada. Lepsze rozwiązanie jest, jak ktoś z tyłu po prostu coraz trochę pociągnie. Wtedy to jest równomiernie rozciągnięte, a tak jak samemu, no to jest dużo zabawy, to w dwóch miejscach się zrzuci, później następną skrzynkę znowu w dwóch i po robocie. Dobra, odpalam trzydziechę, tylko muszę yy, ten hebel założyć. Znaczy się minusową klemę, bo patrzcie, co się dzieje. Wyciągnięty kluczyk mam. Dwie kontrolki tu się żarzą. Odładowanie i od yy, oleju ciśnienia.
Całkiem wyciągniesz też się świecę.
No całkiem jak wyciągnę. A jak trochę, a jak włożę tak jak normalnie powinno być, to tylko się świeci od, od oleju. Nie wiem, czemu odładowanie się nie świeci, a wcześniej się świeciło. Po prostu gówno, a nie produkty. Dobra, już trzymaj majster. Ja odpalę ją, bo jest jeszcze druga sprawa. Mianowicie klema się zepsuła. Klema plusowa się przepaliła i patrzcie. <laughs> Nie mam plusowej, mogłem dzisiaj kupić w sumie. I muszę takie tutaj takie cyrki wyprawiać. No ale na szczęście na szczęście tego trzydziecha wykorzystywane jest do tego, więc jak raz odpalę, to już tak chodzi.
Zdjęcie można zrobić. Ogień! Taty nie ma, to można wariować. Nie no, żartuję. Powolutku, tak to na ślepi jadę, ale... Mówiłem, tyle nie ładuj! Przeładowałeś! Weź zapal światło. Zaraz pokażemy wam, jak to wygląda. Tylko Arek musi zapalić światło i podgarnąć tutaj siano dla krowy. Ona jest zasuszana. No i tak to trzydziecha, widzicie. Dęb, dęba stawia. Staje dębem. Czy jak to tam się mówi, no. Łogień z rury, przód do góry. Trochę na początku wyrzucę i trochę dalej tam. Uważaj. Warka. Ty, słaba ta warka, bo zasuszona.
Czarna strona.
A, widzisz, trzymaj. Trzymaj, ja tu pokażę, jak to wygląda.
Odbezpiecz!
No, pokażę.
No i elegancko.
Nawet dobrze wyszło. No i zakładamy klapę. Arek założy klapę, no i z powrotem jeszcze jedna skrzyneczka. Tylko tutaj trzeba teraz będzie resztę pozamiatać. I, i tak to wygląda. Później rozdać, śruty nasypać. Trochę jest roboty, wiadomo, ale jak trzeba, to trzeba. Przydaje się trzydziecha do czegoś. Już w tym roku od remontu nakręciła czterdzieści dwie motogodziny. To także całkiem sporo. Czekamy na farmera. Będziemy wozili obornik, ale jak skończymy kuku- z kukurydzą. Bo tutaj między tymi kółkami, linami to farmerem jest wygodniej. Poza tym dużo tu tego obornika nie ma. Ale będziemy wozili pod, pod yy, zimową orkę, znaczy przed zimową orką. No. Tak to tutaj u nas się dzieje, widzicie, trochę betonu wylane. Tu paszowóz będzie stał. Się posprząta oczywiście, później jak już będzie tutaj stał paszowóz. Krowy sobie czekają jeszcze na razie, póki nie jest tak zimno na polu. Dokarmiamy, schodzi jedna do dwóch belek dziennie, czyli sporo. No ale, no ale właśnie z powodu tego, że nie mamy tego farmera jeszcze, to krowy byłyby już dokarmiane T M R-em, a tak Johnem to mi jest ciężko wjeżdżać tam do tego, do obory. Teraz jak trzydziestką, bo jest trochę wąsko, dużo zabawy. Więc poczekamy. Jakby już musiały naprawdę stać w oborze, no to wtedy byśmy mieszali, ale że nie muszą, więc zostają. Troszkę odpadów z tej strony jest, no ale już sporo poszło, więc, więc troszkę coś tam zawsze jest. W silosach mam nadzieję, że nie będzie. Dobra, teraz nie gaszę trzydziestki, ona tyle co spali, to niech se pyrka przez tą klemę, widzicie. Trochę po Januszowemu odpaliłem ją, ale no nie mam klemy, a dzisiaj mogłem kupić, ale zapomniałem w ogóle o tej klemie, więc jest jak jest. Yy, no i co? No i tyle. Ładujemy następną skrzyneczkę. Roz-, później ogarniamy, znaczy dajemy dla każdej krowy po takiej szufli albo półtora, zależy ile tam jest. Łopacie, jak zwał, tak zwał. Śruta na wierzch i wiążemy. No i druga przyczep, ta przyczepka, skrzyneczka załadowana, też ubita. Zbieramy praktycznie do czysta, wiadomo, tam już nie drzemy ziemi. Tam zostanie miejscami troszeczkę, tak jak widzicie, ale ziemię widać, więc jest pozbierane do czysta, nie zostawiamy jakiejś tam grubości, jak niektórzy twierdzą, że tam na dole niedobre, czy coś tam, takie pierdoły. Dobra, bierzemy trzydziechę i lecimy drugą skrzyneczką i widzimy się już w środku.
No i dobra. Mamy tutaj rozsypane kubki kukurydzy. Teraz śruty damy i wiążemy krówki. A ja tymczasem będę kończył odcinek. No i tak to się prezentuje nasza praca
Codzienna.
codzienna. W sumie yy, praktycznie od kiedy pójdą krowy na, na pole, to dajemy kukurydzę codziennie. Chyba że, chyba że nie wiem co, to wtedy się nie daje, ale tak nawet widzieliście, dokaszaliśmy, jak się skończyła zeszłego roku. I cały czas się karmi. No i od początku sierpnia zaczęliśmy już dawać siano kiszonkę, belę na pole. Wcześniej szło trochę mniej tego, teraz trochę więcej, bo już jest mniej tego wszystkiego na polu. Więc trzeba dokarmiać. No i dobra. Także liczymy na subskrypcje, łapki i
Tak, komentarze.
no. Także dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.